E, witajcie, kochani!
O, no to, to, to chyba to nie jest A K Adaś jednak mimo wszystko. To nie jest let's playowy głos w internecie, do którego się przyzwyczailiśmy.
Zginiemy w męczarniach.
Ja na, na sesji dostałem za to podanie, rozumiesz? A nie, dostałem jednak. Petki, pa, kasyra normalnie, ty. Kurwa.
Zamykaj.
Dobra. Dobrze zrobiłeś.
Podpiszę tą, jak to się nazywa? Yy, intercyzę.
Intercyzę. Akcyzę pewnie podpiszę na, na auto.
Ja, jest!
<laughs> Teraz Bronek, twoja szansa, nie? Kliknij poddanie.
Co? Ja już klikałem.
A, to teraz Tanas.
Teraz ja.
Tylko żeby nie poddało! Dobra, jest git.
Komputer jest mój i będę z nim robił, co będę chciał.
Tak, tak. I ten kod też jest mój i będę go... A, nieważne zresztą. Kurwo ty! O kuźwa, ci powiem, mordo.
O Jezus! O Je...
Ci powiem, że świąteczne Merry Christmas możesz od razu tam zaśpiewać dla jego, nie?
No się poddamy. Kurwa, już ja klikałem też, ja pierdolę.
Ej, kurwa! <laughs> Ktoś nie kliknął. G T A.
Oby toska kolendą.
Kolenda. <laughs> Kolenda, kolenda.
I to było na tyle.
Nie,
Chuj, myślałem, że uderzą i nie trafili, ja też. Kurwa.
Ja tu... No. Ja pierdzielę, ciekawe jaką mokrzynię kolendę mają.
No, nie wiem.
Hej, kolę daj, kolę daj.
<laughs>
O kurwa.
Co tu się...
Ja kliknę poddaj i wtedy musimy odrobić dwadzieścia pięć sekund trzy bramki.
Aż by nóżką. O Jezu!
Mordo! Co się stało?
Przepraszam.
Jak to... Zginiemy w męczarniach. Taki tytuł będzie dzisiejszego odcinka. Gra... No ty szma... Pod końcówką dopiero.
I ja tak będę siedział. Mordo, jak na kamerce, tak będę siedział. Puszczam, nie będę dotykał klawiatury.
Świe... I teraz ta piosenka pasowała. Święta, święta, święta.
<laughs>
Tak jest ciężko.
Chuj, chuj, chuj.
Bronek miał fioletowego wczoraj.
Say what?
Zresztą nieważne. To było to!
Dobra.
I ten dzieciak to śpiewa święta!
No przecież to u nas ksiądz na od biedaka do kozaka na poświęceniu hali to śpiewał, znaczy tego, y, obory.
A jo, jo.
Co?
Nie, słyszałem go z tyłu.
To ja byłem, mordo.
On, jakbym, jak, nie, jakbym piznął. <laughs>
Ja jak jadę za... Uważaj!
O ja pierdol! Jak się przestraszyłem go!
Nie wierzę.
No ma jak skakać już, ja pierdolę.
Co ty tak tu skaczesz jak stary z Milicza?
Kurwa. Tu skakałem i tutaj nawet, patrz, i tu skaczyłem, i a tu to uderzyli znowu, kurwa.
Ale daj Boże.
Widzowie, dobra, kurwa.
Jeszcze, jeszcze.
<laughs> O, o Boże.
Mi...
Tokarza jeden, numerem jeden a pięć, chuligani zabrali kobiecie dziecko z wózka i bawią się w berka.
Ale co zrobił tutaj?
O kurwa, co tu jest grane?
Człowieku. O, ale tu jak musiało go wyrzucać.
To dawaj, nie zastanawiaj się, podjeżdżaj, kurwa. Podjeżdżaj, kurwa.
Ja pierdolę! Mordo, nie w tę stronę gramy jak coś, ale chuj.